Bardzo trudno jest mi odpowiedzieć na to pytanie, bo nie mam pojęcia, co inni. Mogę mówić tylko w swoim imieniu. Ewentualnie tam kilku osób, z którymi czy rozmawiałem, czy jakieś wypowiedzi czytałem. Nic poza tym. Nam przede wszystkim zależy na dwóch rzeczach. Po pierwsze, odizolowania sprawcy od dzieci, a po drugie, na postawieniu moralności z głowy na nogi. Właśnie, to nie ja, ofiara, jestem winny. To sprawca jest winny i za to, co zrobił, powinien ponieść konsekwencje. Wcale nie jestem zwolennikiem mordowania, wysyłania ich na stos. Ale kara, taka czy inna, za zbrodnię powinna być. To jest przywrócenie normalności światu. Jeżeli jest wina, to musi być kara. Obojętne, czy jest to kara więzienia, wydalenia z kapłaństwa, czy też kara finansowa, ale musi być po to, żeby sprawiedliwość stanęła na nogach. To jest nasze, nasz sposób myślenia, a nie uzyskanie jakichś, wiesz, iluś zer na koncie. Ja czasami mówię tak, gdybym miał taką możliwość, a jej nie mam, ja jestem tak zwanym przedawnionym, mój sprawca nie żyje, więc ja nie mam komu <laughs> wytoczyć procesu. Ale gdybym był na, w takiej sytuacji, że, że no, jest, żyję, mogę, prawda, nie jestem przedawniony, wszystko jest w, w ramach prawa, mogę iść do sądu, zgłosić się, to naprawdę, gdyby, gdyby to było tak, że wpłata na moje konto resetuje mi pamięć, wymazuje tamto, to daję ci słowo, mnie by wystarczył jeden grosz, gdyby to resetowało. A z drugiej strony nie ma, nie ma takiej kwoty, takich pieniędzy, które by zrekompensowały to wszystko, co wtedy się wydarzyło i to wszystko, co zostało nam przez tamte wydarzenia odebrane. To nie ma znaczenia, czy to jest sto tysięcy, czy milion. Nikt pani Kasi Nie wymażę tamtych wspomnień. Nie ma takiej kwoty, nie ma takich pieniędzy, które by nam wyresetowały pamięć, które pozwoliłyby wyłączyć tamte wspomnienia. Coś takiego nie istnieje. Nie da nam, nie wróci nam tych lat od tamtego wydarzenia do dzisiaj. Nie da wielu z nas rodziny, dzieci, normalnego życia. Jak to wycenić?